A co do tej wypowiedzi Trzaskowskiego u Wojewódzkiego, to on powiedział, że był spermiarzem, tak? Spermiarzem? No ja musiałem sprawdzić w internecie, bo żyję 73 lata i nigdy nie słyszałem słowa spermiarz. Tylko promptera użyję, bo już nie pamiętam dokładnie, co tam było napisane. Chwileczkę. O. Tak. I co? Widać wszystko? Chyba widać. Spermiarz to osoba, która za wszelką cenę chce zaruchać i dla niej jest to najważniejszą wartością i sensem w życiu. Osoba, co wręcz publicznie obnosi się z myślami typu, jakie ma zajebiste cycusie, tylko wkładać między nie benka i się nimi bawić. Benka? Tu chodzi o kutasa, prawda? O kutasa? Obrzydliwe! Obrzydliwe! I ja się pytam, no co to jest, żeby człowiek, który mówi takie rzeczy, żeby człowiek, który takie rzeczy został prezydentem Warszawy?